Ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ton odpadów zostało uprzątniętych z terenu przy ulicy Kamiennej po byłej firmie Ekorama. To około jedenaście tysięcy ton więcej niż pierwotnie zakładano.
Było dwadzieścia pięć procent więcej nieczystości niż pierwotna ilość, którą zakładaliśmy w projekcie. Mamy już dziś koniec. Mamy, jak widać, za plecami już czysty plac.
Przypomnijmy, że ówcześni dzierżawcy terenu firma Ekorama informowała, że przy ulicy Kamiennej w Policach ma powstać nowoczesna instalacja do odzysku odpadów i kilkadziesiąt miejsc pracy. Po zapowiedzi ambitnych planów pozostała jedynie sterta śmieci, które na własny koszt zmuszone było uprzątnąć Starostwo Powiatowe w Policach. Zrealizowanie zadania nie byłoby możliwe, gdyby nie wielomilionowe dofinansowanie, jakie powiat policki otrzymał z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Całość inwestycji to koszt rzędu dwudziestu dziewięciu milionów siedmiuset sześćdziesięciu pięciu tysięcy i pięciuset sześćdziesięciu sześciu złotych. dwadzieścia pięć milionów trzysta tysięcy złotych powiat policki otrzymał w formie dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Nie należy zapominać, że trzydzieści procent tego terenu to tereny gminy Police i współpraca z gminą od samego początku, jak tylko powstał ten problem i chęć jego rozwiązania, poprzez zespół roboczy, który zorganizowaliśmy razem z burmistrzem Władysławem Diakunem, doprowadziliśmy do tego szczęśliwego finału.
Powiat policki po zrealizowaniu pierwszego etapu inwestycji polegającej na uprzątnięciu nielegalnie składowanych odpadów przystąpi do etapu drugiego. Jak potwierdził starosta policki Andrzej Bednarek, w drodze do przetargu wyłoniono już wykonawcę rekultywacji wraz z remediacją oczyszczonego terenu.
Re-, remediacja i rekultywacja to nic innego jak wymiana skażonej, zanieczyszczonej ziemi. Ten grunt zostanie wymieniony, a rekultywacja to już ten efekt odzyskania całkowitego i sadzenia traw i nasadzeń drzew.
Powiat policki negocjuje z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przedłużenie terminu realizacji do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W poniedziałek trzydziestego października oficjalnie otwarto halę Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży. W ramach projektu poprawy efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim wykonano między innymi modernizację instalacji centralnego ogrzewania, docieplenie ścian zewnętrznych warstwą stropianu, wymianę drzwi zewnętrznych i stolarki okiennej, montaż wentylacji mechanicznej, wymianę oświetlenia oraz montaż paneli fotowoltaicznych. Całkowity koszt inwestycji wyniósł blisko pięć milionów złotych. Inwestycja została sfinansowana z Regionalnego Programu Operacyjnego, z Europejskiego Obszaru Gospodarczego i z budżetu powiatu polickiego.
Było trochę kłopotów w czasie inwestycji, bo po pierwsze wykonawca pierwszy był niefortunny, nie spisał się, nie wykonał swoich zadań, a nawet niektóre rzeczy zniszczył. Potem trzeba było przeprowadzić szereg procedur, żeby wyłonić nowego wykonawcę. Dlatego tak długo to trwało, ale mam nadzieję, że teraz obiekt spełni wszelkie Wymagania i życzenia, jest piękny. Mamy nadzieję też na wielkie oszczędności, jeśli chodzi o termomodernizacyjne prace.
Projekt poprawy efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim obejmuje sześć budynków w trzech placówkach oświatowych, dla których organem prowadzącym jest powiat policki. Zespół Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach, Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy w Trzebieży oraz Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer jeden w Policach. Celem projektu jest poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych poprzez wsparcie kompleksowych działań inwestycyjnych polegających na głębokiej termomodernizacji podjętych w celu doprowadzenia budynków szkolnych do standardu energetycznego pasywnego lub prawie zeroemisyjnego. Całkowita wartość projektu wynosi ponad dziewiętnaście milionów złotych. Zakończyła się przebudowa drogi powiatowej Dołuje-Stobno. Wartość inwestycji to ponad siedem i pół miliona złotych.
Można już swobodnie przemieszczać się samochodem na odcinku między Dobrą a Dołujami a Stobnem. Trwają czynności odbioru samego, natomiast wiemy, że ruch jest całkowicie już drożny, więc tutaj cieszymy się, że mieszkańcy tamtego terenu jakoś szczęśliwie przeżyli ten okres trudny remontu.
W ramach przeprowadzonych prac zmodernizowano odcinek o długości dwa i pół kilometra, począwszy od skrzyżowania z drogą krajową numer dziesięć w Dołujach do pierwszego skrzyżowania w Stobnie, za wyjątkiem krótkiego odcinka od przychodni w Dołujach do Lapidarium, który był wyremontowany kilka lat wcześniej. Realizacja inwestycji to nie tylko poprawa bezpieczeństwa, ale również przystosowanie drogi Dołuje-Stobno do ruchu pojazdów o dopuszczalnym nacisku pojedynczej osi napędowej do jedenastu i pół tony. Powiat Policki na realizację tej inwestycji otrzymał dwa miliony złotych z trzeciej edycji Rządowego Funduszu Polski Ład Programu Inwestycji Strategicznych P G R, trzy miliony złotych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego i milion czterysta tysięcy złotych z budżetu gminy Dobra. Pozostała kwota to środki z budżetu powiatu polickiego.
Jesteśmy w trakcie perturbacji dotyczących samej miejscowości Stobno, bo to zadanie, które realizowane już jest w tej chwili, ale jeszcze niestety przez kilka miesięcy do jesieni przyszłego roku będzie obecny ten remont w miejscowości Stobno.
Inwestycja obejmuje przebudowę drogi powiatowej w miejscowości Stobno na odcinku około kilometra, począwszy od skrzyżowania z drogą powiatową Szczecin-Warnik do skrzyżowania z drogą powiatową Dołuje-Stobno. Podczas październikowej sesji Rady Powiatu w Policach wręczono nagrodę w konkursie Młodzieżowy Lider Powiatu Polickiego. Tytuł lidera otrzymała Adrianna Mazur, dwukrotna mistrzyni świata kadetek w grapplingu. Tytuł Młodzieżowego Lidera Powiatu Polickiego jest wyróżnieniem za promowanie wiedzy, aktywnej postawy sportowej, naukowej, społecznej lub twórczej wśród uczniów. Tytuł może otrzymać uczeń lub absolwent, który wyróżnił się w danym roku szkolnym spektakularnym osiągnięciem.
Adrianna Mazur to zawodniczka klubu Hulk Team Police, która wywalczyła dwukrotny tytuł mistrzyni świata kadetek w grapplingu w formule nogi i gi w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Mistrzostwa świata odbyły się w Warszawie w dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego sierpnia. Nagrodę oraz gratulacje zawodniczce i trenerom Adrianowi Mazurowi i Dominikowi Mazurowi przekazali starosta policki Andrzej Bednarek oraz przewodniczący Rady Powiatu w Policach Cezary Arciszewski. dwudziestego piątego października w sali konferencyjnej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej przy ulicy Korczaka w Policach odbyły się obchody Dnia Zdrowia Psychicznego zorganizowane przez Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach.
Dzień Zdrowia Psychicznego jest dla nas bardzo ważny, ponieważ przez ten dzień możemy pokazać, że takie osoby, które zmagają się w kryzysie psychicznym bądź z chorobą psychiczną, są wśród nas, mieszkają, żyją, funkcjonują, pracują zawodowo, mają różne stany depresyjne, choroby, różnego rodzaju lęki.
Część oficjalną poprzedził monodram Michała Przybyszewskiego zatytułowany Czy mnie lubisz, doktorze?, pokazujący proces terapeutyczny pogrążonej w depresji kobiety. W części oficjalnej prezes stowarzyszenia Emilia Raczkowska podziękowała wszystkim tym, którzy na co dzień wspierają działalność stowarzyszenia na rzecz Harmonii Społecznej w Policach. Podziękowania trafiły również do pracowników merytorycznych Starostwa Powiatowego w Policach, a także Stowarzyszenia Kamera, z którym Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach współpracuje od kilku lat. Zwieńczeniem obchodów była prezentacja kolejnej części przygód Harmonijki. Tym razem Harmonijka porusza problem zaburzenia odżywiania wśród dzieci i młodzieży, objawiające się między innymi anoreksją i bulimią.